Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie test. Zamówiłam na chińskiej stronie Dresslink taki peeling, maszynkę taką elektryczną do stóp. Nazywa się to Velvet Soft. I przetestuję ją dzisiaj dla Was. Zobaczymy, czy jest warta swojej ceny. Linka do tego produktu oczywiście zostawię Wam w opisie pod filmem. Także co? Zaczynamy. Ja umyłam swoje stopy, zrobiłam sobie delikatny peeling i jestem gotowa do przetestowania maszynki. Słuchajcie, bardzo głośno ona działa. Po zrobieniu pięty nakładam krem odżywczy, żeby się wchłonęło wszystko i żeby były pięty delikatne i mięciutkie. A teraz zobaczcie, jedną piętkę mam zrobioną, a drugą nie. Ogólnie co do tego produktu, do tej maszynki, nie mam większych zastrzeżeń. Od jednego do dziesięciu dałabym siódemkę, a dlatego, że jest bardzo głośne, takie klekoczące. Zobaczcie teraz. Coś takiego. I drugi, co mnie troszeczkę tak denerwuje i chciałabym na przykład, żeby szybciej zrobiły mi się piętki, poziomy. Mogłyby być jeszcze poziomy i kiedy za bardzo przyciskałam, ona przestawała działać. Także pięty są dość twarde. Nie mamy takiej skóry na piętach jak niemowlaczek, więc na pewno się nie zranimy, dlatego fajnie jakby był poziom, jeden chociaż dwa. A super jak już by były trzy poziomy, jakby był taki hardcore mega, to tylko cztery pociągnięcia maszynką i piętki by były zrobione. Także od zera do dziesięciu daję tej maszynce siódemkę. Działa, ale musiałam się troszeczkę nabawić, także nie jest jakaś mega wow. Siódemka myślę, że to jest i tak dobry wynik jak na chiński produkt. Tyle, kochani, by było o piętkach. Ja e, kończę robić drugą stópkę, znowu się troszeczkę muszę pobawić i będę miała piękne pięty. Myślę, że na kolejne dwa tygodnie będzie ok. Także kochani, mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli się podobał, oczywiście kciuk do góry. Buziaczki, mua, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!